Czym tak naprawdę jest miłość według Carla Junga? Zapomnij o banalnych definicjach. Dla Junga miłość to nie chwilowe zauroczenie, ani romantyczny impuls. To potężna energia płynąca z nieświadomości, która potrafi całkowicie odmienić nasze wnętrze. Podczas gdy Freud sprowadzał miłość głównie do seksualności, Jung widział w niej coś znacznie głębszego. Most do duszy, wezwanie do samopoznania i zjednoczenia z naszym prawdziwym ja. Ale jak rozpoznać taką miłość? Jak poznać, że mężczyzna naprawdę kocha, nawet jeśli stara się to ukryć? To pytanie otwiera przed nami fascynujące drzwi do tajemniczego świata męskiej psychiki. Bo czasem to właśnie najcichsze gesty i przelotne spojrzenia zdradzają emocje, które wręcz krzyczą w środku. Jung uczy, że dusza zawsze szuka sposobu, by się wyrazić, a miłość to jeden z jej najpotężniejszych głosów. Dziś odkryjemy te niewidzialne sygnały, które według Junga zdradzają prawdziwe uczucie. Nawet jeśli druga osoba jeszcze nie odważyła się tego wypowiedzieć na głos. Zanurzymy się w tej cichej walce między sercem a społecznymi maskami, między wrażliwością a kontrolą, między tym, co naprawdę czujemy, a tym, co pokazujemy światu. Bo tam, gdzie jest prawdziwa miłość, władza nie ma znaczenia, a tam, gdzie dominuje władza, miłość znika. Przygotuj się, by spojrzeć na miłość zupełnie nowymi oczami. Oczami duszy. Są mężczyźni, którzy kochają naprawdę głęboko, ale nie potrafią tego pokazać słowami czy gestami. To nie brak miłości, to uczucie, które rodzi się w najgłębszych warstwach nieświadomości. I właśnie tam zaczyna się taniec między tym, co wewnętrzne, a tym, co zewnętrzne, pełen znaków, zbiegów okoliczności i subtelnych gestów, które zobaczą tylko ci, którzy naprawdę patrzą. Kiedy mężczyzna naprawdę zakochuje się w kobiecie, dzieje się coś więcej niż tylko zauroczenie. To nie jest zwykłe idealizowanie. To głębokie, instynktowne rozpoznanie, jakby w niej zobaczył część swojej własnej duszy. Jung nazwał to projekcją animy. Kobieta staje się dla niego lustrem jego wewnętrznego świata. To nie iluzja. To sygnał, że jego serce odnalazło coś, czego podświadomie szukało. I choć nie zawsze mówi to na głos, daje znaki. Zwraca uwagę na rzeczy, których nikt inny nie zauważa. Patrzy na ciebie tak, jakby widział w tobie coś więcej. Słucha uważnie, nie tylko słów, ale twojej duszy. Twoje zdanie ma dla niego wagę, twoje spojrzenie czy znaczenie. Czasem pociągają go w tobie rzeczy, które sama uważasz za zwyczajne, ale dla niego to są iskry, które budzą coś, czego sam o sobie jeszcze nie wiedział. Jak mówił Jung, anima to nie ktoś z zewnątrz. To część męskiej psychiki, A kiedy mężczyzna kocha naprawdę, ta część się aktywuje. To jak wewnętrzny kompas, który prowadzi go do ciebie. Czułość, intuicja, współodczuwanie, kreatywność. To wszystko, co on w tobie podziwia. To są fragmenty jego własnej duszy, które pragnie zintegrować. I wtedy zaczynają padać słowa: czuję, jakbym znał cię od zawsze. Nikt mnie tak nie rozumie jak ty. Przy tobie czuję spokój, jakbym wreszcie był na swoim miejscu. To nie są puste frazy. To dusza, która mówi przez niego. To głęboka więź, która budzi się po cichu, ale z ogromną siłą. Bo gdy miłość jest prawdziwa, nie tylko wybiera ciebie, ona go odsłania. I wtedy dzieje się coś niezwykłego. Znika pancerz, pojawia się wrażliwość. Nagle pokazuje strony siebie, których nigdy nikomu nie ujawniał. I nie dlatego, że chce, ale dlatego, że już nie potrafi ukrywać. Carl Jung tłumaczy to zjawiskiem cienia, tej części nas, w której chowamy lęki, wstyd, zranienia. Ale w prawdziwej miłości cień nie musi być straszny. On staje się przestrzenią szczerości. Pojawiają się małe gesty, ciche wyznania, spojrzenia pełne znaczenia. To wtedy wiesz, że jego dusza cię rozpoznała, nie jako ideał, ale jako kogoś, kto widzi go naprawdę. Może zacznie opowiadać ci o swoich lękach, o tych najgłębszych, o których nigdy nikomu nie mówił. Może wzruszy się przy jakiejś melodii, zupełnie nieświadomie. Ten logiczny, twardo stąpający po ziemi mężczyzna nagle prowadzi z tobą rozmowy o duszy, o sensie życia, o tym, co naprawdę ważne. I ty to widzisz. Czujesz, że przy tobie on po prostu jest sobą. Bez masek. Bez zbroi. Carl Jung mówił, że zmierzenie się z własnym cieniem to jak stąpanie po wąskiej ścieżce. Każdy krok zmienia coś w tobie. A prawdziwa miłość? Ona ten proces przyspiesza, bo miłość tworzy przestrzeń, gdzie wszystko, co ukryte, może wreszcie wyjść na światło dzienne. A to staje się najbardziej widoczne u mężczyzn, którzy zwykle pokazują światu tylko swoją siłę. Ale przy tobie opuszczają tarcze, zaczynają ci ufać, mówią o swoich marzeniach, o ranach, o myślach, których nigdy wcześniej nie wypowiadali. I właśnie w tym akcie szczerości pojawia się jedna z najsilniejszych oznak prawdziwej miłości. A potem nadchodzi przemiana. W psychologii Junga istnieje pojęcie persony, maski, którą nosimy, by spełniać oczekiwania społeczne. Ale gdy pojawia się prawdziwa miłość, ta maska zaczyna pękać, aż w końcu opada i pojawia się jego prawdziwe ja, ten mężczyzna, który wydawał się taki silny, opanowany, niedostępny. Przy tobie pozwala sobie poczuć, płakać, wątpić, marzyć, bo w tobie odnalazł coś niezwykłego, zobaczył odbicie swojej duszy. I wtedy maska naprawdę zaczyna znikać, ta fasada, którą budował przez lata, zaczyna się rozpadać.
Ale to nie jest słabość. To prawdziwa transformacja. Bo kiedy mężczyzna kocha naprawdę, coś w nim się budzi. To nie tylko emocje. To jakby jakaś wewnętrzna siła pchała go do bycia bardziej sobą, do bycia bardziej autentycznym, bardziej ludzkim, bardziej żywym. I nagle w jego oczach pojawia się światło, jest cieplejszy, bardziej obecny. Więcej się śmieje, czasem bardziej milczy, ale inaczej, głębiej. Bo prawdziwa miłość nie tylko zmienia relacje. Ona odkrywa duszę. I wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej poruszające? Te zmiany nie są udawane. On nie gra roli, żeby cię zaimponować. To nie teatr. To jego prawdziwa natura, która w końcu wychodzi na powierzchnię. Ten mężczyzna, zawsze pewny siebie i konkretny, nagle zaczyna dzielić się z tobą przemyśleniami, które dotąd trzymał głęboko w sobie. Ten, który wydawał się poważny i zamknięty, zaczyna cię zaskakiwać swoim poczuciem humoru, lekkością, autentycznością, bo jak mówił Carl Jung, persona to tylko maska, którą pokazujemy światu. To nie my, to fasada. A prawdziwa miłość? Ona rozbija tę fasadę. Pozwala zobaczyć, co kryje się pod zbroją. Prawdziwego mężczyznę. Głębszego, szczerszego, wolnego. A jeśli szukasz dowodu, że miłość naprawdę dotknęła jego duszy, spójrz na jego sny. Dla Junga sny to sekretne przesłania naszej nieświadomości. Tam chowają się pragnienia, lęki, niewyrażone emocje, ale też symbole przemiany, balans, głębokiej potrzeby zrozumienia siebie. Gdy mężczyzna kocha naprawdę, jego sny stają się intensywne, symboliczne, śni o wodzie, o ogniu, o drodze, drzewach, podróżach. To wszystko mówi o tym, co się dzieje w jego wnętrzu. I jeśli pewnego dnia ci powie, śniłaś mi się, a jego sen będzie pełen obrazów, znaków, emocji, to wiedz jedno. Ty nie jesteś już tylko częścią jego życia. Ty jesteś częścią jego duszy. Bo w snach nie mamy masek, nie udajemy. Tam jesteśmy najbliżej tego, kim naprawdę jesteśmy. I jeśli on dzieli się z tobą tym snem, uwierz, właśnie widzisz prawdziwego mężczyznę, tego spod persony. Bo kiedy mężczyzna naprawdę kocha, coś w nim zaczyna się zmieniać. Nie chodzi o słodkie słówka czy gesty z komedii romantycznych. To coś głębszego. On zaczyna patrzeć na ciebie oczami duszy. Według psychologii Junga prawdziwa miłość to nie tylko emocja, to siła psychiczna, która budzi w człowieku to, co było uśpione. Jednym z najbardziej fascynujących koncepcji Junga jest integracja przeciwieństw, światła i cienia, logiki i uczucia, siły i wrażliwości. A miłość to iskra, która ten proces rozpoczyna. Kiedy on kocha cię naprawdę, Zaczynasz zauważać subtelne zmiany. Może być stanowczy i logiczny, a po chwili delikatny, otwarty, emocjonalnie obecny w sposób, którego nigdy wcześniej nie znał. To właśnie wtedy rodzi się prawdziwe połączenie i prawdziwa transformacja. Ten wewnętrzny rozdarcie to nie chaos. To sygnał głębokiej przemiany. Widzisz go walczącego między pragnieniem zachowania niezależności, a potrzebą być przy tobie każdą chwilę. Między pokazaniem światu swojej siły, a pozwoleniem sobie na odpuszczenie przy tobie. To właśnie ten kontrast mówi jedno. Jego dusza próbuje zintegrować te części siebie, które wcześniej były rozdzielone. Jung nazywał to funkcją transcendentalną, momentem, gdy świadomość i nieświadomość wchodzą w dialog i rodzi się coś nowego w psychice. Prawdziwa miłość wyzwala tak potężną energię psychiczną, że popycha go do wzrostu, zmiany, do bycia bardziej autentycznym. I dzieje się coś jeszcze bardziej fascynującego. Ten mężczyzna zaczyna godzić w sobie swoją męską i kobiecą stronę. Z potężnego i zdecydowanego może przemienić się w czułego i otwartego. Z logicznego myśliciela w intuicyjnego marzyciela. Z osoby, którą świat chce widzieć, w prawdziwego siebie. A jeśli zaczyna dzielić się z tobą swoimi głębokimi snami, pełnymi symboli, natury, wody, ognia, wewnętrznych podróży, nie miej żadnych wątpliwości. Jesteś kluczową częścią jego świata wewnętrznego, bo w prawdziwej miłości nie tylko dzieli się życie, dzieli się duszę. Jung uważał, że prawdziwa miłość to nie tylko uczucie, to głęboki proces wewnętrznej transformacji. Kiedy mężczyzna naprawdę się zakochuje, coś w nim zaczyna się subtelnie, lecz mocno zmieniać. Nieświadomie zaczyna łączyć się ze swoją animą, tą kobiecą częścią, którą każdy z nas nosi w sobie, budząc wrażliwość, intuicję i emocjonalną głębię. Miłość staje się mostem, który łączy wewnętrzne przeciwieństwa i pozwala energii płynąć swobodniej, w harmonii. Ale to, co najciekawsze, dzieje się w ciszy. Jego nieświadomość zaczyna napełniać znaczeniem symboli wszystkie chwile, rzeczy i miejsca, które dzieli z tobą. Może to piosenka, ulica, którą razem przemierzaliście, zapach, zdanie, coś, co dla innych wydaje się błahe. Dla niego staje się świętym symbolem, małymi emocjonalnymi ołtarzykami, które skrywa tylko dla ciebie, głęboko w swoim sercu i umyśle.
Tak, nawet jeśli tego nie mówi, buduje w sobie miejsce poświęcone tylko dla ciebie. Kawałek duszy, gdzie przechowuje wszystko, co przypomina mu o miłości, a przede wszystkim o tym, jak ty jesteś tą miłością w jego życiu. Dla Junga self, prawdziwe ja, to centrum naszej psychiki. I co ciekawe, tylko w obecności głębokiego, autentycznego połączenia to prawdziwe ja odważa się wyjść na światło dzienne. Kiedy mężczyzna naprawdę się zakochuje, zaczyna pokazywać części siebie, których nigdy wcześniej nikomu nie ujawnił. Może dzielić się marzeniami, które trzymał w sekrecie, ukrytymi talentami, emocjami, których się bał doświadczyć. Często otwiera swoją duszę, pokazując ci swoją najbardziej duchową, refleksyjną stronę, tę, której świat zwykle nie widzi. I nie robi tego, żeby zaimponować. Robi to, bo przy tobie czuje się wolny. Wolny od masek, oczekiwań, zbroi. To ty dajesz mu bezpieczną przestrzeń, by mógł być sobą. Jung mówił, największym przywilejem życia jest bycie tym, kim naprawdę jesteśmy. A kiedy miłość jest prawdziwa, ten przywilej staje się możliwy. Prawdziwa miłość to coś więcej niż słodkie słowa czy gesty. To głęboki, niemal magiczny proces, który otwiera w psychice świętą, bezpieczną przestrzeń, gdzie prawdziwe ja zaczyna błyszczeć. Powoli, często nawet nieświadomie, zakochany mężczyzna zaczyna odkrywać swoje prawdziwe oblicza, ujawnia zainteresowania, które łamią jego dotychczasowy światowy wizerunek. To nie gra ani sztuczka, to szczere wyrażenie jego istoty, która wcześniej pozostawała ukryta. Ta stopniowa odsłona prawdziwego siebie to jedna z najsilniejszych oznak prawdziwej miłości. Jak mówił Jung, spotkanie z drugim człowiekiem to jak reakcja chemiczna. Jeśli jest iskra, oboje się zmieniacie. Ta wzajemna przemiana to sedno procesu, który nazwał indywiduacją, osobistą podróżą ku integracji i rozwojowi. Dla Junga prawdziwa miłość to nie powierzchowna fascynacja czy chwilowe pożądanie, to prawdziwa interpersonalna alchemia, która głęboko przemienia oboje partnerów, dotykając nieświadomości i budząc nowe wymiary istnienia. 8 psychologicznych znaków, o których mówiliśmy. Znacząca synchroniczność, pozytywna projekcja animy, autentyczna wrażliwość, przemiana osobowości, ujawnianie snów, integracja przeciwieństw, uwaga na symboliczne detale oraz wyrażanie prawdziwego ja. To ślady tej alchemii w akcji. Kiedy mężczyzna czuje prawdziwą pasję, nie wyraża jej tylko słowami czy oczywistymi gestami, to te małe, niemal nieświadome sygnały pokazują jego wewnętrzną przemianę. Jung mówił, że obserwując swoje sny, zaglądamy w głąb siebie.
budząc nową świadomość. Prawdziwa miłość to właśnie to przebudzenie, głębokie wezwanie psychiki do autentyczności, mądrości i integralności. To zaproszenie, by z szacunkiem i uwagą dostrzegać te ukryte znaki, bo to nie tylko romantyzm, to odzwierciedlenie prawdziwego, transformującego wzrostu psychicznego. Jung nauczał nas, że nasza więź z naturą, nasze doświadczenie i wiedza o niej to potężne źródła poznania samego siebie. Z tej perspektywy rozpoznawanie znaków prawdziwej miłości to nie tylko potwierdzenie romantycznych przeczuć, to zaproszenie, by być świadkiem, a nawet uczestnikiem świętego przebudzenia własnej ludzkiej świadomości. Dla Junga proces indywidualizacji to nic innego jak najważniejszy cel naszego życia psychicznego. A teraz powiedz mi, co myślisz o tym, co dziś odkryliśmy? Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by zauważyć te dynamiki w swoich relacjach? Jak sądzisz, jak miłość może obudzić nasze wewnętrzne przeciwieństwa i odsłonić części nas, o których nawet nie wiedzieliśmy, że istnieją? Podziel się ze mną w komentarzach. Czy doświadczyłeś czegoś podobnego? Jakie znaki w twoim życiu pokazują ci głębię prawdziwej miłości? Jeśli ten materiał poruszył cię, zainspirował lub dał nowe przemyślenia, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostawić lajka i podzielić się tym z tymi, którzy też mogą z tego skorzystać. Do zobaczenia w następnym filmie.